Cześć, tu Solverize. Rozwiążemy teraz takie zadanie. Udowodnij, że jeżeli ciąg A B C jest jednocześnie arytmetyczny i geometryczny, to A równa się B równa się C. Skoro ten ciąg jest arytmetyczny, to zachodzi takie prawo, że B to się równa A plus C nad dwa. Skoro on jest geometryczny, to jednocześnie B kwadrat równa się A razy C. Połączmy te dwa warunki i podstawimy sobie w tym drugim równaniu za B A plus C nad dwa. No to piszemy A plus C nad dwa i podnosimy to do kwadratu. No i to się wtedy będzie równało A razy C. Rozwijam sobie tutaj ze wzoru skróconego mnożenia u góry tego ułamka. Na dole mam nad cztery, to się równa A razy C. Mnożmy to przez cztery. Otrzymamy, że a kwadrat plus dwa a c plus c kwadrat to się równa cztery a c. I teraz jeżeli przeniesiemy sobie wszystko na jedną stronę, to otrzymamy a kwadrat minus dwa a c plus c kwadrat to się równa zero. Mam nadzieję, że rozpoznajesz tutaj wzór skróconego mnożenia. Można to zapisać krócej tak, że a minus c do kwadratu równa się zero. No i z tego oczywiście od razu wynika, że a minus c równa się zero, a to oznacza, że a równa się c. Czyli udowodniliśmy już, że dwie z tych liczb są równe. No ale teraz b to będzie się równało. Tutaj było napisane, że b to jest a plus c nad dwa, no to skoro a równa się c, to będzie dwa a nad dwa, czyli tutaj otrzymamy, że b też równa się a. A więc widzimy, że wszystkie trzy liczby są sobie równe. Jest to ciąg stały. Ciąg, który jest jednocześnie arytmetyczny i geometryczny, to musi być ciąg stały. Dzięki za oglądanie tego filmu i zapraszam Cię do oglądania kolejnych moich filmów.